Witamy wszystkich widzów przed ekranami, nie tylko telewizorów. Atmosfera na trybunach coraz gorętsza. Wszyscy wyczekują już pierwszego gwizdka. A najbliższe minuty spędzą Państwo z nami. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Witamy. Mamy nadzieję, że spotkanie dostarczy nam wielu emocji. Jeszcze długo będziemy o nim dyskutować. Jacek, co tu się dzieje na trybunach? Co tu się będzie działo na boisku?
No, myślę, że czeka nas tu 90 minut dobrej piłki. Oby obydwie ekipy stanęły na wysokości zadania.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie. Zespół zagra ustawieniem 1-4-5-1, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
FC Köln spróbuje wygrać ten mecz następującym składem. Zagrają chyba w ustawieniu 1-4-4-2 z drugą linią ułożoną w rąb.
Bardzo wyraźny podział ról w środkowej strefie boiska porządkuje grę i daje pewność, że każdy zna swoje zadania, a jednocześnie występuje pełna wymienność pozycji między cofniętym i wysuniętym pomocnikiem, gdyby zaszła taka potrzeba. Obaj mogą też szybko wrócić do własnej strefy obronnej.
I ruszyła pierwsza połowa. Faghir. Jakobsen. Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Musi teraz bardzo uważać. Wahid Faghir! Gol! Brawo! Proszę spojrzeć, jak świętują tę szybko zdobytą bramkę.
To gotowy materiał szkoleniowy, jak zakładać wysoki pressing, szybkie podejście pod przeciwną bramkę, panika w szykach obronnych i gol.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0.
Ciekawe, jak się teraz ten atak rozwinie. Wygląda obiecująco. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Ljubicic. Oczywiście chcą tu wyrównać, ale mądrze, z rozmysłem przygotowują tę akcję. Ale teraz to konstruowanie akcji na nic się nie zdało. Fagir rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Ljubicic. Doskok do rywala i po akcji. Wbiega teraz odważnie w wolne przestrzenie na boku boiska. Nic z tego nie będzie. Piłka przejęta po dośrodkowaniu. Fagir. Takie zagrania wymagają żelaznych nerwów. Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania. No to zaczęło się. Musi teraz bardzo uważać. Wahid Fagir! Gol! Brawo! Proszę spojrzeć, jak świętują tę szybką. Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu.
I mamy teraz dobrą centrę na dalszy słupek. Ale bramkarz wykazał się czujnością. Podręcznikowa wręcz interwencja. Ma teraz przestrzeń na skrzydle, może to wykorzystać. Nie warto tu ryzykować, wybija piłkę.
Besuchen Sie doch einmal unsere U21. Die Stars von morgen, die Zukunft des Vereins. Alle Termine.
Ma teraz przestrzeń na skrzydle, może pociągnąć. Ładnie się ten atak rozwijał, ale rozpoczną teraz od bramki. To już ostatnie 30 minut tego spotkania. Dobrze teraz pod bramką rywali. Jak to zakończą? Nic z tego nie będzie. Przechwyt. Utrzymuje się przy piłce, przy wierności rywali. Ale cała akcja kończy się stratą piłki. Ljubicic. Z taką grą chyba chcą zaprosić do pressingu. Szukają jakiejś luki w obronie, by odrobić stratę. Da im teraz remis! Próbuje teraz znaleźć miejsce na strzał. I mamy strzał! Robią naprawdę sporo, żeby wyrównać. To nie była może stuprocentowa okazja, ale z pewnością widzieliśmy zupełnie przyzwoitą próbę.
Rzeczywiście niewiele zabrakło.
Fagir. Ryzykowne wejście, ale opłaciło się.
Dobrze gra ciałem, zastawia się z piłką. Czy zdołają mu ją odebrać? Błąd, strata piłki. Wiedzą to kibice, wie drużyna. Zwycięstwo jest tuż, tuż, ale przewaga minimalna. Co im wróżysz w końcówce, Jacku?
Wydaje się, że wynik 1-0 to nie jest szczyt ich marzeń. Na pewno jest w zespole niedosyt, ale zostało jeszcze parę minut. Można pokusić się o jakąś...
Obrona, ale niebezpieczeństwo nie minęło. Koniec meczu, proszę Państwa. Drużyna gości nie poradziła sobie dzisiaj.
Zgadza się, na dokładne analizy przyjdzie jeszcze czas, ale na gorąco musimy powiedzieć, że prawie cała drużyna zagrała zbyt apatycznie. Tak nie można grać, nawet jeśli przeciwny zespół nie był faworytem.
Myślę, że grając tak dalej, na pewno jeszcze bardziej ugruntuje swoją pozycję w zespole.
Udany występ zasługuje na miano gwiazdy spotkania. Obrona drużyny przeciwnej pilnowała, ale do czasu. Przy bramce dającej prowadzenie po prostu nic nie dało się zrobić.
I ruszyła pierwsza połowa. Musi teraz bardzo uważać. Wahid Faghir! Gol! Brawo! Proszę spojrzeć, jak świętują tę szybko zdobytą bramkę. I mamy strzał! Robią naprawdę sporo, żeby wyrównać. To nie była może stuprocentowa okazja, ale z pewnością widzieliśmy zupełnie przyzwoitą.